Witam. W dzisiejszym filmiku chciałbym poruszyć kwestię niedogrzewania pompy do zadanej temperatury. Filmik skierowany jest do osób, które nie posiadają regulatora pokojowego, tylko mają czujnik zewnętrzny i grzanie oparte jest na krzywej grzewczej. Pierwsza sprawa. Temperatura tutaj na wyświetlaczu nie jest to temperatura, którą będziemy mieć w pokoju. Pompa nie ma czujnika wewnętrznego i ona nie wie, jaką temperaturę będzie mieć w pomieszczeniu. Żeby to lepiej wytłumaczyć, wejdźmy w menu instalatora. Ja już mam załączone. Wchodzimy w stan systemu i panel sterowania. I teraz tak. Mamy nastawę wyjścia. To jest temperatura, która ma iść na zasilanie, w moim przypadku podłogówki. I w zależności od budynku, u jednego da to temperaturę w domu 20 stopni, a u drugiej osoby da załóżmy 23 stopnie. Co zrobić, jeżeli mamy za zimno w domu? Są trzy opcje. Pierwsza opcja to zabawa z krzywą grzewczą. Tam się pobawimy i ta temperatura wzrośnie, jeżeli dobrze to ustawimy. Druga opcja. Na wyświetlaczu zwiększamy temperaturę, załóżmy na 25-26 stopni. Wtedy ta nastawa wyjścia nam się zwiększy. Trzecia opcja. Temperatura zewnętrzna spadnie o kilka stopni. Wtedy ta nastawa wyjścia też się zwiększy. A to właśnie od tej nastawy wyjścia zależy, jaką temperaturę będziemy mieć w domu. Kolejną kwestię, którą chciałbym poruszyć, to generator. Sporo osób myśli, że jak generator chodzi cały czas, to pompa nie daje sobie rady. A przy krzywej grzewczej sytuacja wygląda tak, że generator chodzi praktycznie cały czas, tylko moduluje sobie moc. Jak widać, u mnie teraz chodzi na 16%. Jeżeli zwiększyłbym tą nastawę wyjścia, żeby mieć cieplej w domu, to na pewno generator pracowałby na trochę większych obrotach. Tyle w tym filmiku, dzięki.